Nowoczesne rolnictwo to konkurencyjność. Od producentów żywności oczekuje się wysokiej jakości połączonej z efektywnością kosztową, a to wymaga nieustannej optymalizacji pracy gospodarstwa. W Wanicki Agro doskonale to rozumiemy i oferujemy nie tylko produkty i usługi, ale także fachowe, aktywne wsparcie w ich stosowaniu.
Jako Grupa Wanicki wychodzimy naprzeciw wymaganiom i potrzebom klientów, które dzisiaj wystawia świat nowoczesny i staramy się sprzedawać pełen pakiet możliwości.
Nasi specjaliści świetnie znają potencjał sprzętu John Deere i coraz nowocześniejszych rozwiązań wdrażanych przez tego producenta, a także inne marki dostępne w ofercie Wanicki Agro. Liczy się dla nas to, by klienci w pełni wykorzystywali produkty, których używają.
Każdy klient na naszym terenie ma dostęp do najnowocześniejszych technologii związanych zarówno z firmą John Deere, jak i z innymi maszynami pomocniczymi. To, co nas wyróżnia na tle innych firm w branży agro, to rozwój czwartego departamentu, czyli rozwiązań precyzyjnego rolnictwa i wsparcia technicznego w temacie agronomii. Jako firma Wanicki nasz dział stale rozbudowujemy, by wspierać nowoczesne rolnictwo, zbierać dane z gospodarstwa i wykorzystywać te dane dla potrzeb klientów, tak żeby klient miał wartość dodaną z tej nowej technologii, co pozwoli mu zaoszczędzić koszty i wykorzystać optymalnie maszyny.
Jesteśmy gotowi na pomoc klientowi w procesie wdrażania precyzyjnego rolnictwa. Wynika to z posiadanej wiedzy oraz kadry, która pracuje w firmie Wanicki Agro.
Optymalizacja to jedno, ale im bardziej nieprzewidywalna jest pogoda, tym bardziej liczy się ciągłość pracy. Wiemy to doskonale. Nawet najbardziej niezawodne urządzenia potrzebują czasem pomocy. Ważne, by udzielić jej jak najszybciej i najsprawniej. Dlatego nasz serwis działa metodycznie, wykorzystując dopracowane procesy napraw, zarówno u klienta, jak i w poszczególnych oddziałach. Jesteśmy odpowiednio przygotowani i wyposażeni, a także gotowi, by sprostać wyzwaniom w szczycie sezonu. Wiedza i doświadczenie pozwalają nie tylko szybko diagnozować i usuwać usterki, ale także im zapobiegać. Korzystamy przy tym również z całej palety zdalnych rozwiązań John Deere. Dane i informacje z systemów telematycznych wykorzystujemy, by odpowiednio przygotować się do czynności serwisowych. Specjaliści, części, miejsce i czas. To wszystko mamy gotowe, by błyskawicznie uporać się z naprawą.
To wszystko świadczy o tym, że już dziś jesteśmy gotowi na rolnictwo precyzyjne i już dziś jesteśmy gotowi na jutro.